Afisz kulturalny. Trzy regiony Polski, trzy przestrzenie kultury oraz trzy odsłony piękna i harmonii. Tego lata na ziemi świętokrzyskiej, Opolszczyźnie, Warmii i Mazurach odnajdujemy roztańczony renesans, majestat hymnów pasyjnych, niezwykły świat wiol barokowych i zaczarowany ogród madrygałów. Czwarta edycja Mid Europe Early Music proponuje serię spotkań z arcydziełami dawnych mistrzów, a także architekturą, która ich inspirowała. Od trzynastego sierpnia do dziesiątego września zabrzmią aż dwadzieścia cztery koncerty, między innymi w najpiękniejszych zabytkach Olsztyna, Braniewa, Kielc, Chęcin, Szydłowa, Wiślicy i Sandomierza. T V P Kultura poleca.